Hej, witam was, ja jestem Mavlox. Dzisiaj mamy 13 marca, co to oznacza? Oznacza to Sniper Ghost Warrior 2. Tak jest, gra jest w posiadaniu w moich rękach i bez zbędnego pierdzielenia jedziemy od razu. Tak jak mówiłem, nie grałem jeszcze w ogóle. To jest moje pierwsze odpalenie gry razem z wami, tak więc jedziemy. Średni. Akt pierwszy. O tak. W końcu. Super. Godzina 14, tydzień temu. Okej. Zobaczymy. Nowy silnik CryEngine 3. CryEngine trójka. No i chyba się wczytuje. Tak jest. O.
Eyes front, gentlemen.
Diaz, who invited the spooks?
This is a company op, Anderson. I've agreed to let you take point, as long as you don't fuck things up.
Oh, you mean like I did in Sarajevo?
Just stick to the script this time and we won't have any problems.
3 months ago, a crew of Russian mercs raided a secure biolab in Siberia. They made off with a shitload of weaponized African hemorrhagic fever. Stuff makes the Black Death look like a head cold. This morning, we received confirmation they have a buyer here in the Philippines. Kalalo, Filipino national, shot caller for Abu Sayyaf, which means he's high up on Al-Qaeda's Christmas list. SecDef has designated Kalalo a target of opportunity. Kill on sight.
Do we have an ID on the Russian principal?
Not at this time, but that doesn't change our objectives. This task force will put down all parties at that transaction site and recover that bioweapon. Understood? Good hunting.
Okej. Czyli Al-Kaida i jedziemy.
This is as far as we go. Keller, you and your men follow the river to the shoreline beneath the radar installation. Me and Anderson will cut off any support that might crash the party. We'll rendezvous there.
Will do. Good hunting.
O tak. Pięknie to wygląda. O! Okej. Jak słyszeliście, nie ma polskiego dubbingu, tak jak w jedynce.
Clear. Let's go.
O ja, super. Jest polskie napisy, ale obędzie się bez tego. Wchodzimy. Mam nadzieję, że misje będą wyglądały tak samo jak w jedynce. Jeżeli tak, to będziemy sobie właśnie tak samo przechodzić, jak
Hold. Weapons cold. Contact one soldier. On my mark.
lewy kontrol, by kucnąć i przytrzymałem, okej. Dobra, to wszystko oczywiście wiemy. Kółko myszy w górę, tak jest.
Ready.
Shift.
2, 1, mark.
Jebudu.
Good. The guy in the shed's none the wiser. It's his turn. The hell's he doing? Cole, check your thermal.
Aby użyć gogli termowizyjnych. Mhm. Nowość, okej, fajnie.
Go for it.
Fuck, jak ja mam go załatwić, skoro... Jeb.
Okay, let's move.
A!
Careful.
Okej. Dobra. Fajnie, fajnie jest, nie powiem. Okej. Jeszcze nie było. Gra trzyma nas w napięciu.
Got any intel on how secure that radar is?
Jeszcze nie było
Scarce. It's been blocking our view quite effectively.
spowolnionego tempa.
That's why we need to take it down. Otherwise, our exfil's gonna turn into Operation Shitstorm once we hit that hotel.
Fajnie to wszystko wygląda, widać silnik poprawiony. Wszystko super działa, płynnie, nie ma żadnych zwiech. Super, ślicznie. Moje ulubione tereny, czyli dżungla, to co najbardziej lubię.
I hear something. Stay low.
Dobra.
To the right.
Угадай, кого перевели на базу отдыха?
Looks like they're alone.
O tak, czyli tak samo jak...
Right one's mine. Get ready.
Я уже в курсе.
3, 2.
Тебя.
Яблочко! Да,
Stop.
What the?
покидай эту несчастную дыру.
Fuck, that was close.
Сам об этом попросил.
Wow.
И крики.
There's too many. We need to dodge them. Move on my go, but keep your head
Смотри в оба.
Ясно?
down. Follow me.
Dobre.
Тебе нужно привыкать все время врать, если...
Там кто-то есть?
No nie, tam nikogo nie ma. Wow, dobre, dobre. A już miałem strzelać, już miałem strzelać. Napięcie było, nie powiem. Idziemy dalej.
Черт, показалось, наверное.
To ruskie szmaty. Jak zwykle, no to już jest normalka w tych grach tego typu. Rosjanie są zawsze ci źli, że tak powiem. Okej.
They're coming this way. Stay still.
Ten jaką pukawę ma.
Недавно я получил сообщение по рации. Где-то у нас работает снайпер.
От кого информация?
Информация лично от кучки трупов с дырками от пуль. Кажется, работает снайпер и штурмовая группа.
Думаешь, они движутся сюда?
Это сказал американец. Он что-то знает, но нам не говорит.
You hear that? What American are they talking about?
I haven't the faintest idea, but let's worry about that later. We've got bigger fish to fry. Okay, let's move.
Можем поддержку
Careful.
Скорее всего, нет.
Tak, let's move, let's move.
Босс отдал какой-то новый приказ, теперь все носятся как ужаленные.
Chcę w końcu zobaczyć te piękne headshoty, które będą wchodziły. Ach, już się nie mogę doczekać, wy pewnie zresztą też.
Приказ.
Голову не высовывать. Видите или слышите меня, сразу сообщайте. Передайте остальным. Проверки каждые 10 минут.
Ale to wszystko ślicznie wygląda.
Никаких исключений.
Naprawdę, super.
Oj, coś płynie.
Engine, get down.
Wow.
Let them pass.
Ага. Ты вообще в армию служил?
Nawet mogę pod wodą siedzieć.
Нас подразделение ненадолго отправили в музей.
Dobre.
Да, это была приятная нагрузка.
Anderson, follow my lead.
Idę, idę. Dobra, save'ik jest. Idziemy dalej.
Stay low. Get the nearest one. Leave the other to me.
Okej, po cichutku, po cichutku. To lubię. Wciśnij E. O tak. Pięknie. To mi się zawsze w takich grach podoba. Dobra, jedziemy.
Let's have a look. Multiples around that central strip of land. We gotta play this out carefully. Stand by. I'll call out your shots.
Ready.
Heads up, Tango advancing in our direction. Take the... Belay that. Boats in our vicinity. No shot.
God damn it.
Yeah, I know. Let's wait him out.
<laughs> God damn it. O, trochę duże zbliżenie.
Что случилось? Почему ты тут остановился?
Чертов двигатель заглох! Ржавый ненужный кусок дерьма!
Может, бензин кончился? Подожди-ка, пойду посмотрю, может, в кузове есть.
Shit, stay calm. Don't shoot yet.
Dobra, dobra, nie mam zamiaru.
Эй, стой! Заработал!
Что? Все равно надо проверить.
Да ну зачем? Я все осмотрю, когда приедем два плевать.
Садись поудобнее.
That was close. Boat's clear. Shoot his brains out before he gets back.
Okej. O tak. Jeb, ślicznie.
Okay, guy on the pier's alone. Weapons free.
Bez rozkazu? Ha, się wie. Jeb.
One tango by the campfire's mobile. Let's see where he's off to. Clear. Take the shot.
Jeb.
On the left. Let's take him. Same time.
Dobra. Chwileczkę. Jeb.
Good work. Come on. Razor 3-1, give me a sit rep.
This is 3-1. Encountering minimum resistance throughout the West River Bank. Our ETA at the rendezvous is on target, over.
Copy that, 3-1. Steady as she goes, Keller.
Hoorah!
Dobra, mam nadzieję, że kurczę zaraz będzie slow-mo, bo jak nie, to nie wiem, co się stanie. Chcę zobaczyć, jak to wygląda.
Stay low.
Okej.
Ale to wszystko, klimat jest naprawdę wow, super.
Stop. Those two on the ledge won't let us slip by unnoticed. Target the tango on the right. I'll eliminate the other.
Okej. Jakby tutaj, żeby... Oh yeah. Okej.
Follow me.
Reload. Czyżby gra nas trzymała cały czas w napięciu?
Hold your fire. Let's wait.
Dobra, czekamy, czekamy. Mam ochotę tak mu strzelić w łeb. Ach.
Under the pier.
Dobra, idziesz, brachu, idziesz. Nie zatrzymuj się.
Stay low.
Nie mam zamiaru.
Ты еще работаешь со своим скупщиком? Парнем из Сингапура.
Okej.
Don't engage.
O!
Поможешь с ним связаться?
Dobra.
У меня набралось прилично драгоценностей в залоге.
Na początku
Okay, let's move. Careful.
Но есть парочка камней.
misje takie.
Часы.
Co to znaczy? A, że pewnie nas na widoku jestem, ale dobra.
Даешь мне половину и дело.
Очень смешно.
Я серьезно.
Хочешь половину только за то, что нас свяжет?
Turn left.
Твою мать, ты серьезно?
Dobra. <laughs> Turn left. Jak nawigacja, trochę GPS taki. Turn left, turn right, okej. <laughs> Let's go.
I hear something.
Боже мой, ты похож на зомби. В зеркало смотрелся? Когда ты превратился в такого жадного ублюдка?
W łeb mu pierdyknij.
Это нормально. Я двое суток не спал.
А что случилось?
Okay, let's move.
Czy ja w ogóle mam inne bronie? Tak.
Careful.
Mam tylko pistolet oprócz snajperki.
Его уже 2 дня в лазарете держат.
Dobra.
Enemy forward. Take him out quietly. Roger.
Się robi. Z miłą chęcią.
Мать твою.
O!
Насколько все плохо?
Ślicznie.
Доктора говорят, ногу, наверное, придется отрезать. Но это все равно, что так что он решил ничего не трогать и посмотреть.
Okej. Idziemy.
Может, само пройдет.
Poczekaj na mnie! Ty gdzie tak szybko? Śpieszy ci się gdzieś, kurde. Dobra. Widzimy ciśnienie, nasze tętno. Po prawej.
The hell is that?
Civilian sports plane, very old design. Looks unstable. Think it's safe to set up?
I don't think we have a choice. Damn thing's blocking our view.
After you.
<laughs> Czego ja zawsze pierwszy mam iść? Coś czuję, że... No właśnie.
Shit! Let's finish this quick and pack up.
Zaraz się zwali to wszystko i będziesz w ogóle. B, aby i podświetlić wrog na chód. Okej, czyli nowość.
Let's have a look. Weapons cold for now. This ain't gonna be easy.
It never is.
Tam jest snajper.
Camp's right side is a no-go. Too much exposure in the water, we'd get shredded to pieces. Left, however, is a different story. I think we can thin them out if we play our cards right. Shoot on my command, we need to be very precise here.
Deal him.
Okej.
First things first, check the two on the sandbank fixing the boat. Take out the one by the engine first.
Dobra, się robi. Jep. Okej.
Now tag the second one.
Gdzie jest drugi? A, tu se siedzi. Dobra, pięknie. Fajnie zostają ślady po wylocie.
Sniper in the highest house. He's #1 priority.
Priorytet. Okej, się robi. Kurde, dawać mi slow-mo'a. Aj, widać, fajnie widać, jak leci pocisk.
Eyes on left side. One guy circling that building like a vulture. Wait till he ducks behind the left wall.
Okej.
Two soldiers idling about the house. See 'em?
I see him.
Shoot that radio in the niche right side of the house. Should distract them.
W radio? Jakie radio? Aha, czyli taka nowość. Ups, chyba nie trafiłem. Dobra, <laughs> trafiłem. O! Józek się ruszył, coś się dzieje.
Get 'em now.
Okej. Jep.
Now tag the second one.
Dobra. I jebudu, tak jest, w końcu. Ole, pięknie. I jeb. Okej.
Kill confirmed.
W końcu.
I think we just worn out our welcome!
O kurde.
God damn it, hold on to something!
Ach. Już lecę. Uff. Dobra. Co się stało do cholery? Ale było slow-mo, było, było, było.
Jesus. Come on, we need to disappear. They're gonna investigate.
Wow, ładnie, ładnie, ładnie. Tylko jeden slow-mo, kurde. Ale to tak trzyma w napięciu. Trzyma w napięciu. Jest dobrze, jest dobrze, podoba mi się, super.
Leave it alone. We need to stay hidden.
Этот старый кусок металлолома наконец упал с утеса. В квадрате чисто.
Come on.
Dobra, idziemy.
Okej. O, czy tutaj nie?
Two hostiles lined up favorably for a double kill.
<gasps> Double kill.
Be discreet.
Там кто-то есть.
Oh yeah, double kill, fuck yeah. Dobra. Jep!
Good shooting.
Pięknie, dlaczego nie było slow-mo?
Okay, let's move. Careful.
Dlaczego?
We'll need a diversion to break through to the beach.
Ojajajajajajajajaj.
Let's plant C4 in the house. The distraction should make a gap in their defenses.
Roger.
Podłożyć C4, no dobra. Tam mnie cały czas ktoś tak lekko wykrywa. Ale to chyba nic groźnego. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Zmienimy sobie w razie czego na pistolet. Tu mamy pełny zapas, okej. C4. O tak, będzie boom, będzie wybuchowo.
Okay, charges are set.
Okay, let's move. We'll blow the charges when we've got some distance.
Ej, gdzie ty? Czekaj na mnie. Wow, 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 wow. Dobra, już nic nie widać mnie, już, koniec. No i chyba mogłem tamtędy iść, ale dobra. Idziemy, idziemy. Lepiej zawsze być ostrożniejszym. Dobra. Jestem tuż za tobą, możemy iść. Fajnie, fajnie jest.
Hold.
Pierwsza misja po cichutku. Cały czas chodzą, ja bym ich, powiem ci, ja bym ich tutaj tego się rozprawił z nimi.
Go. Through here.
Эй, смотри в оба.
Upsik.
Я и так смотрю.
Что это был за шум? Не пари мне чушь. Ты слышал, что они сказали? Про то, что там снайпер.
Нет, я стою вторую смену подряд. А еще у нас строгий порядок переговоров.
Szkoda, że nie znam ruskiego, tak to bym mniej więcej wiedział, co oni gadają, a tak to tutaj <laughs> nie huhu, nie wiem, co oni pieprzą.
Верно, сустав. Похоже, тут целое подразделение противника.
Ale jak ktoś z was zna, to
Некоторые посты не отвечают.
Hold.
Раскрой свои чертовы глаза пошире и держи руку на спуске.
słuchajcie sobie.
Я что-то слышал!
Понял меня?
Да, сэр.
Хорошо. Нужно подготовиться к
Coś słyszał
Go.
встрече с противником.
chyba, ale co?
Ясно, что они пришлют настоящих профи, отлично проинформированных и вооруженных.
Blow the C4, Cole.
Думаешь, сделка босса сорвется?
Oh yeah!
Испугался.
I? O tak!
Руку по ведру!
Wszyscy do wiader!
Он взорваться не мог!
<laughs> Tak jest.
Что ты тут встал? Туши огонь, твою мать!
Let them pass.
У меня там заначка была!
It worked. Let's move it.
Okej, idziemy, idziemy.
Dobra, biegniemy. Okej.
Там кто-то есть?
Jest git, jest git. Czuć power, jest moc.
Into the water, quick!
Do wody? Bo to jakiej wody?
Ты еще работаешь со своим супчиком? С парнем из Сингапура?
Я что-то слышал!
Nic żeś nie słyszał, cicho bądź.
Distant. Yeah. These ruins should cross to the jungle. Then it's a straight shot to the Overwatch.
Dobra. Okej. Widzimy, że tutaj w dwójce takie większe tereny już są. W jedynce było ich... Nie były takie wielkie. I dobrze.
Обыщите местность!
Okej.
Hold it! Hold your fire. Let's wait.
Dobra.
Не стой, вперед!
Clear. Take the shot.
Gdzie czysto jak mi zasłania ten kamor. A jebudu. Pięknie.
Clear, go.
Что это был за шум?
Contact. Let's take them same time.
Wow. To chyba coś spieprzyłem. Kuła by użyć apteczki? What the fuck? Co tu się stało? To żem chyba zwalił. <laughs> Dobra. Idę już. Idę. Żeby mnie tylko pociąg nie rozjechał, ale to raczej. Dobra.
Clear. Let's go.
Okej, fajnie to wygląda. Wszystko fajnie wygląda.
On the ground, stay low.
Dobra. Fuh, muchy tu są. Łe, won.
Multiple tangos beneath us. We need to shift their attention before moving.
Co z tym drzewem się dzieje?
I got eyes on the truck's fuel tank. Should cause quite a racket.
O tak.
Go for it.
Oh yeah. Jebudu. Uhu, ale wybuchowo, ładnie, fajnie. Dobra. To jest trochę cicho, jest trochę wybuchowo. Taka mieszanka, podoba mi się, podoba mi się. I cały czas idziemy, cały czas do stanowiska snajperskiego. Fajnie się ruszają tutaj drzewa. Krzewy. Jak się przez nie przechodzi. Bajerek taki fajny, okej.
Don't engage them. They're playing into our hands.
Copy that.
Dobra. Wy tam idźcie z wiadrami. Gaś ta pożar, a my tu będziemy się bawić.
Take the shot.
Jep.
Good kill. On the move.
No, oczywiście, że good kill. Jak żeby inaczej.
Sniper at the bell tower in the distance. He's got a good view. We need to get rid of him.
Pozbyć się snajpera? <laughs> Jasna sprawa. Tylko jak mam z takiej odległości? Dobra, może jakoś się trafi. Jep! Oh yeah!
Few scattered enemies around this area.
Ślicznie.
Pick them off with your rifle. Use your binoculars to track them.
Dobra. Najpierw tego. Okej. Jakby tych dwóch tu zrobić, kurczę. Ajajajajaj. Dobra, tu chyba się inaczej nie dało. Wow, zaciąłem się do ciebie. Dobra. Okej, jedziemy teraz tego. Slow. Jep. No i podeszli bliżej, dobra. Jest okazja na użycie pistoletu.
Area clear.
Razor, uniform.
Jak tu czysty.
Mission status.
Uniform, our backs are secure. Enemy forces are neutralized or preoccupied.
Kurde.
Proceeding to rendezvous.
Solid copy.
Dziwne, <laughs> było jeszcze ich kilku, ale dobra. Powiedzmy, że on ich sprzątnął. Dobra, idę, idę, idę.
Okay, Cole, this is my stop. I'll back up Keller and his men. You secure a good position on the church's bell tower. Good luck. And to you.
Okej. Przepłyń przejściem podziemnym. To płyniemy.
Enemy boat inbound. Dive!
Nurku, what to? Dobra, nurkujemy.
Stay submerged. Let it pass.
Okej. Widzę ją. Dobra. Dobra, trochę takie... Taki Tomb Raider bym powiedział, takie klimaty. Ale jest dobrze, jest dobrze. Okej. Znowu pod wodę. Trochę nurkowania musi być w każdej grze. I znowu dajemy nura. Okej. Uff. O ty kurde.
O, co jest grane? Dlaczego nie mogę wejść? Dobra, to nie, no zdejmę go tak. Jezu, jaki niewyraźny. Jest tak blisko. Dobra, udało się. Malutkie błędy w otoczeniu są, to przyznam, ale to oczywiście do poprawy, bo to dopiero dzień po premierze, więc nie ma się co dziwić. Jep. Okej, i według mnie zbyt mało zwolnionego tempa. Ale dobra, ale to dopiero początek, zobaczymy dalej. Nie oceniajmy na razie tutaj przedwcześnie. I idziemy, idziemy.
I'm in position at the west side of the train yard. Anderson, what's your ETA?
I'm topside, heading for the church entrance now.
To będziemy się modlić. No dobra. Amen. Okej, gdzie ja mam iść? No w kościele to wam powiem, że dawno nie grałem.
Reach the church, proceeding to the bell tower.
Okay. Won't hurt to swing a couple of Hail Marys our way while you're at it. That radar site seems to be heavily guarded.
I'll see what I can do. Anderson out.
Dobra, kochani, ale wiecie co? Na dzwonnicę wejdziemy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że podobało wam się. Nie będziemy przedłużać, bo odcinki, no coś mi się wydaje, że będą bardzo długie, bo misje są także długie. I spotkamy się tam w następnym odcinku. Wtedy już myślę, że będzie niezła akcja stamtąd się działa. Pozdrawiam was, mam nadzieję, że się podoba gra. Mam nadzieję, że się podobał materiał. Mi się gra bardzo, bardzo jak na razie podoba. Pozdrawiam was i do zobaczenia. Cześć, papa, hejka.